Hej, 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 witajcie w kolejnym odcineczku na tym wspaniałym kanale. Ja nazywam się Maciek, a to jest mój pałacyk. W ogóle musimy znaleźć jakąś nazwę tego pałacu. Jest noc, więc pójdę się przespać, zanim zaczniemy cokolwiek robić. I dzisiaj znów mamy mega konkretny plan, więc jeżeli podoba ci się ta seria, to zostaw lajka, żeby kontynuowała się ona. Wiecie, sześć tysięcy lajków minimum, da mi, wiecie, znak, że to warto kontynuować albo nie. Jak pewnie pamiętacie z poprzedniego odcinka, udało nam się sprowadzić villagerów. Ja już wam wyjaśniam mniej więcej, o co chodzi. Zrobiłem dla nich miejsce. Zaraz pokażę, ale weźmiemy jeszcze troszeczkę, a nie, mamy chleb, dobra, to, ma, to wystarczy. Zrobiłem dla nich miejsce dokładnie tutaj, jak się zejdzie na sam dół, to jest, pojawi się nowy korytarz w prawo i zobaczcie, on jest y, zabezpieczany z dwóch stron i tutaj siedzą nasi koledzy, którzy stali się już farmerami. Jak odciąłem ich od tej opcji, <laughs> wiecie, bycia tymi rybakami, to po prostu nagle stali się y, tymi ziomami, postawiłem też dwa kubły. Mają dużo łóżek do rozmnażenia się i tak dalej, i tak dalej. Więc ja im teraz rzucę troszeczkę chlebka, żeby oni się go najedli jak najwięcej, bo wiemy, co się dzieje, kiedy villagerowie są najedzeni. Dokładnie. Pracują nad dziećmi i takie jest ich podstawowe dzisiejsze zadanie, żeby wypracować dzieci. Zapraszam państwa. Kurde, tylko nie tutaj, nie możecie tutaj być, no chodźcie tutaj. Kurde, oni tu produkują dziecko, a ja potrzebuję ich tutaj, chłopie. O mój Boże, dobra, wiecie co, ja nie patrzę, bo oni zaraz chyba wy wyprodukują dziecko, a ja nie jestem w stanie jakkolwiek tylko powstrzymać, ale chciałbym ich bardzo zaprosić tutaj, bo o nie, i wyszedł mały. Wspaniale, czy możecie tu wrócić? Dziękuję bardzo. Dobra robota, przyjaciele, ale czas wrócić i żyć sobie tutaj w spokoju. Ja im tutaj narzucam tego chleba jeszcze troszeczkę, żeby sobie go pozbierali i niech sobie żyją na razie, kurczę. Niedługo będziemy z nimi handlować, niedługo będziemy na nich zarabiać, ale to jeszcze nie ta pora, wiecie, o co chodzi. Zgadnijcie, kto zawitał dokładnie tutaj. Śmierdol, witaj przyjacielu, a raczej najgorszy wrogu. Też trafiłeś do więzienia, bo jesteś strasznie, wiecie, no nieusłuchany, no wiadomo, no nie będziemy go dobrze traktować. Tak, jeszcze czegoś tu brakuje, gnojku. Proszę, kurde, od razu będzie lepiej, wspaniale. Tego ci brakowało, kolego. Kurde, jak się bije w dzwon. Miłego życia życzę ci przy tym dźwięku dzwona. Mam nadzieję, że będziesz się denerwował do końca twoich dni. Żegnaj, przyjacielu, bo powodzenia, miłego dnia. W poprzednim odcinku zapomniałem wam jeszcze pokazać jednego gościa, którego tutaj mamy, bo jest tutaj Duffy. On tutaj siedzi na dole, jest to jakaś trawka i siedzi Duffy, który, kurczę, sobie tutaj świetnie radzi, więc świetnie, Duffy, siedź w tym dole. Da Duffy ma takie przeznaczenie, że będzie siedział do końca życia w dole. Jak pewnie widzicie, też poprzestawiałem zwierzęta, bo tam po prostu są już te wszystkie klatki zwierząt, tak jak zapowiadałem, tak dokładnie jest, nawet udało mi się sprowadzić jeszcze kiwi, zobaczcie, siedzą sobie tutaj, tutaj są krowy, jest Belzebub, są e, kurczaki. My dzisiaj mamy inne zadanie, niezwiązane już z byciem w naszym domu, ponieważ przypomniałem sobie o tym, że zainstalowałem sobie tutaj mod na nowy wymiar, a powoli już możemy, musimy zacząć przygotowywać się do tego, żeby na przykład pokonać Ender Dragona i wiecie, zrobić takie podstawowe rzeczy, które w Minecrafcie <laughs> trzeba zrobić na zwyczajnym survivalu. W związku z czym musimy zdobyć rzeczy, które nam w tym pomogą. I właśnie w tym celu udamy się dzisiaj do nowego wymiaru, o którym jeszcze nie słyszeliście za dużo, ale najpierw miałem jeszcze mały plan, żeby zasadzić cebulę, tak? <laughs> Wiem, że dosyć dziwnie to brzmi, ale chciałem zrobić sobie tutaj właśnie takie miejscu, mają taką miejscóweczkę, proszę was bardzo, w której będzie mi rosła cebula, bo zostało mi tutaj troszeczkę mie miejsca e, po tych owcach, no a co może być w domu wielkiego pana rosnące, jak nie cebula? No co, no co wy, co wy się znacie, nic się nie znacie. Zobaczcie, jakie piękne miejsce pod cebulę. Cebula to jest obowiązek, moi drodzy, nie ma co gadać w ogóle. Niestety jeszcze nie mamy za dużo yy, tej cebuli, więc nie będziemy jakoś bardzo narażać, tylko posadzimy sobie ją dokładnie tutaj. Mamy trzy sadzonki cebuli. Jestem ciekawy, co z niej wyrośnie, ale wygląda ona co najmniej fajnie, jako taka mała sadzonka. Wspaniale! Rośnie cebula, mamy konia, czas ruszyć w przygodę. Więc tak, z tego co się orientuję, ten wymiar, do którego pójdziemy, czyli Midnight, Midnight to znaczy północ, brzmi niebezpiecznie, jest dosyć właśnie niebezpieczny i dlatego weźmiemy sobie całkiem sporo tego żarcia. Przydaje, że dziewiętnaście chlebów powinno wystarczyć, ale też weźmiemy sobie na przykład takie rzeczy jak łuk, bo udało mi się łuk zdobyć w tym domku, który odnaleźliśmy wczoraj, to wzlutowałem ten domek, wiecie, ten co nie chciałem go sprawdzać, tylko po odcinku go sobie ruszyłem. Weźmiemy sobie y, jakiś lepszy kilofik i weźmiemy jeszcze wiadra, bo ja wiem, że tam są takie różne rodzaje dosyć ciekawe wody, więc mi się wydaje, że to się może przydać, może łopata też. No i mi się wydaje, że jesteśmy tak względnie gotowi. Chleb mamy, no dobra.
Pewnie was interesuje, drogie mordeczki, ziomeczki, w jaki sposób się dostać do tego wymiaru.
Pewnie tak mówicie, albo wasza babcia tak mówi, jeżeli też z wami ogląda. Trzeba odnaleźć portal, który właśnie przy tym odcinku mówiłem wam, że mi zniknął, ale pojawił się w nowym miejscu. Znowu przeszukałem cały ten teren, przeczesałem z każdej strony, żeby znaleźć go z powrotem. Jeszcze po drodze przejdziemy obok tego domu, który planuję spalić. Specjalnie wziąłem sobie y, tą zapalniczkę. Może nie jest to mądre, żeby palić coś w środku lasu, ale chyba, do, chyba się nie rozprzestrzeni jakoś bardzo ten pożar, bo tutaj nic nie dotyka i tak dalej, więc podpalimy to, zobaczymy jak płonie. O kurde, zsypał się piasek stąd! To jest piasek, wow! Ej, dobra, domek się zafajczył, wspaniale, cały zlutowany. O nie, jednak się rozprzestrzenia! Kurde, będziemy musieli gasić pożar, <laughs> przepraszam, nie chciałem tego zrobić. Sam swój własny las spalę, kurde. O nie, drzewo się... Dobra, czyli jednak jest w stanie się rozprzestrzenić <laughs> ten pożar. Wiecie co, ja to tak tutaj zostawię. Eee... Może nie wygląda to dobrze, ale mam nadzieję, że jestem dobrej myśli, nic się nie stanie. My idziemy w stronę portalu, ja się niczym nie przejmuję. To, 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 to i już go widzę. Taka wielka kupa takiej, no, nieciekawie wyglądającej masy. Jak taki netherrack czy coś takiego, no ja nie wiem, jeszcze czegoś takiego nie widziałem. Co więcej, nie mam zielonego pojęcia, co będzie właśnie tam yy, pod, w tym biomie. Więc yy, lekko peniam, że tak to ujmę, <laughs> ale zobaczymy. Czy portal się otworzył? Jeszcze nie. Zobaczcie, jak portal nie jest otwarty, to jest po prostu takim stabilnym głazem, który wygląda w ten sposób. A jak się otworzy, zaraz zobaczcie, jak to będzie wyglądać. Jak takie śmieszne błotko. No jest, dobra. Yy, widać teraz, że to jest błotko, co prawda ono się jakoś bardzo nie rusza, ale lecą takie partikle z niego. No zobaczymy, kurczę, trochę się obawiam, ale lecimy tam z tym koksem. Yy, gorzej jest, że ja nie wiem, jak z, z tego się wychodzi. O jest, The Midnight, jesteśmy w The Midnight. Nie mam zielonego pojęcia, jak się stąd wychodzi i to jest... What the fuck?
Kim jesteś? Chłopie! Jakiś ziom mnie atakuje, co to jest? Nie wiem, jakie to są potwory, naprawdę nie wiem, czego się tutaj spodziewać, jakiś rifter. No i ten biom, jak widzicie, jest taki, znaczy nie biom, tylko ten świat jest taki mega mroczny. To jest taki, wiecie, to wygląda troszeczkę jak dom Herobrine'a, cały ten, ten wymiar i dlatego właśnie tak nazwałem odcinek prawdopodobnie, nie wiem jeszcze, jak go, go nazwałem, ale bardzo możliwe, że to jest z Herobrine'em, bo to wygląda mega ciekawie, kurczę, i mega się obawiam tego, co tutaj znajdziemy, ale jedno jest pewne, na pewno będziemy w stanie znaleźć tutaj dużo unikalnych przedmiotów, a nawet takich, które pomogą nam pokonać Dragona dużo szybciej, Ender Dragona, bo to są rzeczy mocniejsze niż diament. Mega mnie to ciekawi. Wow, jest coś, Rock Shroom. Nie wiem, co to jest, ale to jest chyba... Jopi, to jest jakaś burza! O kurde. Dobra, spokojnie, zbierzmy to, co trzeba. Ała, to mnie uderza? Ała, to mnie uderza! O kurde, sorry, kurde. To są jakieś grzybokamienie, które uderzają mnie, jak je skopuję. Dobra, na szczęście jesteśmy w stanie sobie z tym poradzić. Mamy mało życia, ale być może coś znajdziemy tutaj, co nam pomoże. A to już z kolei nas nie bije. O, jakiś nowy mob. Co to jest? Night Stag. To jest jakiś jeleń. Nie wiem, czy to jest jak koń, ale widzę, że z tego co widzę nie jest jakoś szczególnie groźny. Przynajmniej na razie, ale jest ten chłop! Ja pitole, gościu! Nie da się chyba na tego chłopa wsiąść w żaden sposób. Być może dałoby się jakoś je czymś nakarmić. Może to jedzą. Cześć, jecie to? No nic, na razie się nie dowiem, ale wiemy też, że są tutaj yy, niegroźne zwierzęta. Dobra, jest woda. Wody jeszcze nie widziałem tutaj, więc podchodzę tylko szybko, żeby sprawdzić, sprawdzić, czy to jest normalna woda, aby na pewno, bo tego też się troszeczkę obawiam, że to może niekoniecznie być normalna woda. Weźmy ją. Tak jest, to jest Dark Water. Coś mega ciekawego. Weźmiemy sobie tego dwa buckety, bo nie wiem, czy tego się da robić nieskończone źródła, zresztą zaraz sprawdzimy. Ale fajnie było mieć coś takiego nawet na zwyczajnym świecie. Sprawdźmy to. Tak, robią się tego nieskończone źródła, czyli to nam się z pewnością przyda. Czy mnie to boli, jak w to wejdę? Nie, pływamy w tym dosyć normalnie, chyba nie ma nawet żadnego efektu. Wow, ciekawe to jest. I są też drzewa. Ej, tu można robić normalny survival z tego, co widzę. Patrzcie, to są drzewa normalne Shadow Root. Czyli prawdopodobnie można z tego zrobić deski i crafting. Zobaczmy, czy da się. Są planksy i jest crafting. Okej. O, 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 i czegoś takiego nam było trzeba. To wygląda jak biom, w którym można przeżyć, więc jest jakiś progres w stosunku do tego, co było wcześniej. Dalej tu słyszę te potwory, które pewnie wszędzie łażą i mnie gonią już z każdej strony. Ale jest to coś nowego. Du, Dushroom Stem, okej. A to co? Jakiś jaszczur, jakiś mały skunksik mnie atakował. Czy z niego coś wypadło z tego skunksika? Nie, absolutnie nie. Midnight Dirt jeszcze mam tylko, nie wiem co, nie wiem skąd go zdobyłem, nie mam pojęcia właściwie. No nie wiem, moi drodzy, mi się wydaje, że czas zacząć już yy, po tej eksploracji krótkiej, którą zrobiliśmy, szukać faktycznie tych materiałów, które będą nam potrzebne. Ja nie mam pojęcia, gdzie ich szukać, tak prawdę mówiąc, będę, będę się raczej na razie rozglądał, ale jeżeli znajdę coś ciekawego, to już zaraz się z wami, wiecie, skontaktuję, więc poczekajcie chwilkę. Trafiłem do jaskini i się okazało, że to ogólnie ma całkiem spory system jaskiń pod spodem, jest to mega ciekawe.
Zatem to jakieś czarne perły, które zbieram. Dużo jest tutaj właśnie jakichś takich surowców, które mało się odróżniają, ale jak już się zobaczysz, to może z tego wyjść coś ciekawego. Nie wiem, co z tych czarnych pereł mogę uzyskać, więc na razie po prostu zbieram. Być może to jest jakiś węgiel czy coś takiego, jakieś geody jeszcze pozdobywałem. No kto wie, nie mam zielonego pojęcia, co z tym zrobić. Przekonamy się, jak już dotrzemy z powrotem, ale co to jest? O kurde, patrzcie, jakie to są ogromne te systemy jaskiń. Tego się nie spodziewałem. Wow, zobaczcie, tam są jakieś podziemne trawy nawet. Tu są znowu te czarne perły, czymkolwiek one są. Boję się, że spotkam tutaj właśnie jakieś takie mega dziwne stwory. Stinger egg? Nie wiem, czy jest Stinger, postaram się to rozwalić. Tu jest jakaś lawa, dobra, i naprawdę się boję, że mnie coś zaraz tutaj zabije, bo to już zaczyna się robić troszeczkę niebezpieczne, powiem wam. Skorpiony, co to jest? Ja pitole, jakiś dziwny mały skorpion. Jest też eboni, to jest jeden z tych nowych materiałów, więc postaram się pozbierać tego tyle, żeby wiecie, starczyło nam tak plus minus na jakieś, wiecie, ewentualnie mieczyki czy coś takiego, no bo tyle właściwie nie jest potrzebne. Ja zbroi nie chcę robić, ja chcę tylko podstawowe narzędzia, takie na grilli, to jest też z, z tego, co widziałem, taki materiał, no jest ich dużo różnych. Dobra, z tego co widzę, mamy dosyć sporo już tych materiałów, więc ja już będę się stąd zmywał, bo coś czuję, że zaraz w tych jaskiniach mi dopadnie coś takiego, że się obsram w gacie, a naprawdę się tego obawiam. Dobra, jesteśmy. Teraz pytanie, czy będziemy w stanie się stąd wydostać. Ten stąd to jeszcze jakiś się pojawił, ale e, nie wiem, czy on jakoś będzie potrzebny, zbiorę go tylko tak w razie czego, gdyby faktycznie trzeba było zrobić jakiś, jakiś z niego piecyk czy coś takiego. I co ciekawe, udało mi się zdobyć jeszcze jedną niespodziewaną rzecz, mianowicie jaja tych stingerów, czyli prawdopodobnie tych y, właśnie krachrabąszczy, które tam spotkaliśmy. I czy tu będzie wyjście z tego wymiaru? Jest wyjście, ale chyba trzeba będzie poczekać odpowiednią ilość czasu, żeby w ogóle móc się tutaj dostać. Więc ja poczekam i się wydostanę. No, ciekawa jest to co najmniej przygoda. Zobaczymy, co będzie dalej. Okej, doczekaliśmy się wyjścia. Nie wiem, czy to jest w tym samym miejscu. Tak, jest to to samo miejsce na szczęście, w którym chyba zaczynaliśmy, więc yy, pozostaje nam tylko wrócić do bazy. Musiałem poczekać po prostu do wieczora, tak to bywa w tym, w tej wspaniałej krainie, że trzeba poczekać do wieczora. I dlatego też dzisiaj wieczorem wracamy. No nic, yy, zobaczymy się w takim razie już za chwilę w bazie i zobaczymy, co tam udało nam się z tego wszystkiego zdobyć. Eee, dobra, chyba ten pożar się kontynuuje. Eee, jakby ignoruję to, to nie jest moja wina, ja stąd żegnam, do żegnam państwa, do widzenia. Byleby się przespać i sprawdzić te wszystkie rzeczy, które zdobyliśmy, w ogóle tutaj funkcjonują. Czy będziemy na przykład mogli postawić tą wodę? To mnie ciekawi, bo wydaje mi się, że może być z tym niemały problem, bo wiecie, tak to tak samo jak z wodą w neterze, na przykład wody w neterze w ogóle nie możemy postawić, więc pytanie, czy to w ogóle będziemy w stanie. Uwaga, jesteśmy w stanie tą ciemną, mroczną wodę tutaj postawić. No i dobra. Niech ona sobie tutaj, tutaj w takim razie będzie, ona w niczym nie przeszkadza, a ma trochę inną barwę od zwyczajnej wody, więc mi się wydaje, że warto ją mieć. A my polecimy do jakiejś przepalarni, bo musimy sobie przepalić parę rzeczy, które udało nam się zdobyć w międzyczasie, moi drodzy. Dobra, niech będzie drewno, drewnem sobie to przepalimy, bo nie chce mi się szukać węgla i iść tam na samą górę. Sprawdźmy, czy w ogóle da się przepalać, bo możliwe jest, że się nie da. Ebonitu się nie da przepalać. Na grillit również nie jest do przepalania. No i ten tenebrum również, czyli chyba będziemy jednak musieli zrobić piec z któryś z tych klocków, które zdobyliśmy.
Zobaczmy, czy z Nightstone'a da się zrobić piec. Da się i być może właśnie tylko i wyłącznie w tym piecu będziemy mogli przepalać te wszystkie rzeczy. Tego się jakby spodziewałem w sumie. Tu nawet nie możemy nic wstawić. Ja pitole, czy mamy jakieś drewno w ogóle, którym jesteśmy w stanie palić? Ej, ciekawe! Wychodzi na to, że potrzebowałem jakiegoś chyba tamtego drewna, żeby móc cokolwiek przepalać. No nic, no w takim razie jeszcze nic z tego, z tych materiałów, które zdobyliśmy, nie zrobimy. No jest to zaskakujące co najmniej. No dobra, więc zróbmy jeszcze tylko rzeczy, które zostały nam na koniec tego odcinka. To na razie pochowamy sobie dokładnie tutaj, e, bo przygotowałem sobie jeszcze w przerwie pomiędzy odcinkami stół do robienia miksturek, dlatego że fajnie było zrobić sobie miksturkę na Resistance, żeby móc wreszcie oswoić sobie tego liska. Myślę, że to jest fajna opcja na koniec odcinka, taki wiecie, dodatek. W pierwszej kolejności więc będziemy musieli pójść i pohandlować z tym kurczę złotym naszym koleżką, który tam sprzedaje magma creamy, więc zobaczymy się za chwilę, jak ja już z nim pohandluję i będę w stanie wytopić dla nas jakąś miksturkę, żeby móc, wiecie, węglem chłopa oswoić. No zobaczymy, zobaczymy się w każdym razie w neterze za chwilę. Dobra, jest potka, czy mam jakiś budulec? Kurde, nic nie wziąłem. Miejmy nadzieję, że zaraz znajdę tego liska i spróbujemy go oswoić, tylko kurczę, wolałbym nie marnować tej potki, zanim nie będzie czasu. W tą stronę na pewno są jakieś liski, prawdę mówiąc obczajałem. I w tamtą stronę również się one respią. Ała! Coś mnie jeszcze uderzyło. A, ten koleś, który tutaj siedzi mi na górze. Przepraszam pana, że tutaj przybyłem, wybacz. Dobra, użyjemy tego e, Fire Resistance'u już teraz, e, bo boję się, że teraz tego liska spotkamy i nas tutaj po prostu, e, wiecie, wykończy. Jest, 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 mówiłem! Tylko nie wiem, czy on teraz mnie nie będzie atakował, jak mam ten resistance? Najwyraźniej nie, ale atakuje mnie jednak. Stój! Zjedz to szybko! Jest! Mamy to! Stoi, siedzi, jest oswojony! O kurczę, gościu, musimy stąd teraz wypitalać czym prędzej. No ale dobra, to było myślę, że na tyle. Nie wiem jeszcze, jak nazwiemy tego liska, więc napiszcie w komentarzach. Można mu kolorować też obróżkę z tego, co widzę, jak on słodko siedzi. Wspaniale! No cóż, będzie naszym towarzyszem od dzisiaj, a my już, yy, cóż, zobaczymy się w kolejnym odcinku. A tymczasem ja rozgryzę jeszcze rzeczy, które się dzieją w Midnightie, żeby móc przepalać te rzeczy i już w kolejnym odcinku zrobić sobie fajny ekwipunek. A tymczasem was żegnam, trzymajcie się i do zobaczenia!